Majaczy na, na tle tej belki podświetlonej startowej. To jest Kamil Stoch, Państwo widzą to doskonale tu na ekranach telewizorów. Czekamy na to, aż zapłonie żółte światło. Jakże niewiele trzeba skoczyć, aby wygrać dzisiejsze zawody. Ledwie sto trzynaście i pół metra. Wydaje się, cóż to jest dla takiego mistrza. Przecież punkt K na tej skoczni to jest metr sto dwudziesty. Wydawałoby się, bez najmniejszego problemu powinien wylądować dalej, ale pali się czerwone światło. Trener Horngacher daje sygnał. Wycofaj się z belki startowej. Poczekajmy jeszcze chwilę. Poczekajmy na to, aż warunki się poprawią. Będzie można oddać ostatni skok w dzisiejszych zawodach. Oby był to skok zwycięski. Trudne warunki. Tory cały czas y, zasypywane padającym śniegiem. Gęsty ten śnieg, lepki, mokry. On sprawia, że prędkości najazdowe skoczków nie są tak wysokie, nie są tak duże. Przecież rozbieg ustawiony jest dosyć nisko. No ale widzimy, jak pracują nad tym y, organizatorzy, jak y, od razu kierują dysze dmuchaw na te tory najazdowe, żeby poprawić prędkości. Tutaj Adam, Adam Małysz, który tłumaczy Maćkowi Kotowi to, jak powinna wyglądać trajektoria lotu przy jego skoku. Ale obydwaj oczywiście rozmowa swoją drogą, a oczekiwanie na skok Kamila swoją. Widzą Państwo kibiców, no nie da się ukryć, że atmosfera tutaj może nie gęstnieje, ale robi się coraz bardziej napięta. Wszyscy czekają, wszyscy liczą na to, że za chwilę Kamil pofrunie daleko, że za chwilę przypieczętuje sukcesem w dzisiejszym konkursie to, co prezentował tutaj i na treningach, i podczas turnieju czterech skoczni. Uśmiecha się teraz Kamil szeroko, no, żeby się nie zdekoncentrował, żeby wytrzymał do końca, żeby pokazał błysk tej mistrzowskiej formy. Już nie ma czerwonych diod zaświeconych. Wygląda na to, że zapali się zielone światło. Już rusza Kamil w dół. Za chwilę obejrzymy jego skok. Oby to było trzecie zwycięstwo w tym sezonie. Leci w powietrzu, leci wysoko, jest daleko, jest! Jest zwycięstwo Kamila!
Nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Fantastyczny wynik!
Widzieli Państwo tę zieloną wirtualną linię na zeskoku. On dalej pofrunął. Jeszcze siedem metrów dołożył obu Austriakom w serii finałowej. Tu nie ma żadnych wątpliwości. Nowy lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Człowiek, który wygrał drugi konkurs z rzędu, trzeci w tym sezonie i osiemnasty w swojej przepięknej karierze. Kamil Stoch wygrywa w Wiśle.
Mówiliśmy Państwu, że liczymy bardzo na to, że dziś będziemy się cieszyć z tymi tysiącami ludzi, którzy przyszli tutaj na konkurs, że będziemy cieszyć się kolejnym zwycięstwem Kamila, że inne rozwiązanie właściwie nie wchodzi w grę. Oczywiście można sobie mówić, że takie rzeczy można potwierdzić dopiero po zwycięskim zakończeniu konkursu, ależ jaka to jest przewaga! szesnaście i trzy dziesiąte punktu. Fantastyczny sukces Kamila. Pierwsze zwycięstwo podczas zawodów Pucharu Świata w Wiśle. A miejmy nadzieję, że nie ostatnie, bo jutro znowu konkurs. I jutro do tego konkursu Kamil przystąpi już jako lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Do kwalifikacji Kamil już nie przystąpił. Po tym, kiedy oddał najdłuższy skok w drugim treningu, Kamil złapał się za kolano, stał potem zgięty z bólu przez parę minut. Nie wiedzieliśmy, czy to jest rzeczywiście jakaś poważna sprawa, czy nie. On sam później troszkę bagatelizował sprawę. Mówił, no tak jak zwykle, kiedy skoczę daleko, przydarzają się tego rodzaju komplikacje. Adam Małysz opowiadał o tym, co mogą sobie Państwo obejrzeć na stronie internetowej Eurosportu, względnie na Facebooku. W wywiadzie udzielonym Adamowi Widomskiemu mówił, że no, to jest, to jest coś, co Kamila nęka w tym sezonie. Jest to przypadłość, którą wypadałoby zaleczyć, ale nie ma czasu, bo cały czas są treningi, cały czas są zawody. On potrafi zacisnąć zęby, on potrafi startować z tym bólem i, co widzieliśmy tutaj, potrafi wygrywać w fantastycznym stylu.